Pokój dobro.
Pokój i dobro.
Jutro Sylwester. Także będzie wesoło pewnie.
Będzie zabawa, petardy. Fuh.
No. Eee, dzisiaj powiemy sobie o tym, że Kościół jest dla twardzieli, że trzeba być faktycznie człowiekiem e, takim komandosem wiary, aby, e, aby być w Kościele katolickim. Tak sobie powiemy dzisiaj.
A to znaczy, że, że, że co, dla, dla słabych nie ma miejsca?
Nie. No właśnie dla słabych nie ma miejsca. Teraz wydaje mi się, że jest taki czas, gdzie ci, co są słabi, to po prostu już z Kościoła migrują. Zostaną tylko jednostki silne, które wiedzą, na czym polega wiara i będą znały swoją tożsamość i, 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 i wtedy Kościół jest w stanie jakoś ogarnąć się i, i no.
No ale jest przecież wie, wiele osób y, słabych, doświadczających swojej, swojej słabości, doświadczających swojej grzeszności, y, problemów w swoim życiu. To, to co, tak od razu ich odstawiamy z Kościoła? Nie ma dla nich szans?
Nie no, są jakby dwie opcje. Pierwsza rzecz to jest taka, że pewno sami się wykluczą. Znaczy, to ja nie, nie chciałbym tutaj jakoś e, e, decydować, kto będzie, więc przypuszczam, że, że odejdą dalej. A druga opcja to jest taka, że mimo tego, tak sobie to wyobrażam, mimo tego, że gdzieś y, ta wiara może ich nie jest słaba, ale y, są y, w szkole oficerskiej, żeby stać się dopiero jakby tymi komandosami.
Ale, no tak, ale przecież Pan, Pan Jezus mówi, że nie potrzebują lekarza e, zdrowi, tylko ci, którzy się źle mają. Nie, przy, nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników.
No.
A więc, a więc jednak, jednak Ewangelia, jednak Słowo Boże, jednak Pan Jezus przychodzi do, do słabych, do grzeszących, do ludzi, którzy się źle mają.
Tak, przychodzi do słabych i do grzeszących, natomiast jak ktoś nie będzie wiedział, co jest grane w kościele i, i będzie się, będzie tyle słaby, że będzie się bał podjąć walkę, no to odpadnie, bo stwierdzi, że to jest bez sensu. No bo...
No ale każdy z nas upada, każdy z nas ma, no doświadczamy tych swoich słabości.
No ale na czym polega, na, na czym polega bycie wtedy w takim razie, tak jak ja mówię, tym, nie wiem, komandosem wiary? No właśnie na tym, że ja wstaję i walczę dalej. Mięczak pójdzie i, i odpadnie. On powie, nie, nie, to nie ma sensu, to mi się nie podoba, tak to nie będzie, nie będę chodził do kościoła, to jest, yy, yy, tam chodzą tylko babcia, a, a, a właśnie to chodzi, że w kościele trzeba walczyć. I, i, I w tym kontekście mi się wydaje właśnie, że trzeba być twardzielem.
Ale walczyć, walczyć z czym?
Czym się da?
Walczyć z...
Nie, nie.
No, no właśnie.
<laughs> Nie no, no walczyć trzeba wiadomo z, z, ze słabością, z jakimiś, pewno też i z, nawet z, ze sobą, no ale do tego, żeby podjąć, nawiązać walkę z samym sobą, z tym, co we mnie jest słabe, no to, to trzeba mieć naprawdę wielką odwagę i, i nawet posuwać się niejednokrotnie do, do heroizmu, ponieważ przeciwnik jest równie inteligentny jak my, no, zna każdy nasz ruch. To tak jak gra się w szachy samym ze sobą. Nie? I tak samo jak podejmujemy walkę. Uważam, że żeby w Kościele katolickim móc się ostać, to jest potrzebne, jest, jest potrzebny hart ducha do tego, aby właśnie tę walkę móc stoczyć. Nie?
No ale, bo, bo teraz musimy sobie powiedzieć, tak, o jaką walkę nam chodzi w znaczeniu takim, bo, bo to może być y, rozumiane takie dosyć, dosyć dwuznacznie, bo y,
No bo całym problemem tych rzeczy dwuznacznych jest to, że one są jednoznaczne.
jednoznaczne. To jest właśnie najtrudniejsze i w ogóle w sprawach dwuznacznych.
No.
Y, bo Pan Jezus uczy nas jednak umniejszania się ciągłego, tak? A więc, a więc nie jakiegoś, jakiegoś bycia, e, bycia herosem w, w relacjach do innych ludzi, bycia, bycia jakimś A B S-em, prawda? Absolutny brak szyi, i, i który chodzi, którego się wszyscy boją, ale uczy nas drogi uniżenia, uczy nas drogi pokory. Święta Teresa od Jezusa mówi, że do nieba idzie się królewską drogą pokory, uniżania, a nie walki.
No, no ale to, to się nie wyklucza, uważam. Dlatego, że aby <clears throat> kto jest, który człowiek będzie człowiekiem wielkim, o, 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 o wielkim formacie? To jest, to jest ktoś, no, A zero plus, to jest ktoś o wielkim formacie, to jest, to jest taka postać, z której możemy być dumni.
A cztery? Więcej?
To jest taka postać, która yy, zna swoją wartość, ale zna swoją wartość przede wszystkim w oczach Bożych i, i, i kieruje się tą drogą. No żeby móc być człowiekiem pokornym, no trzeba być yy, herosem. Tak jest moje zdanie.
Trzeba być herosem.
No nie, no czy, czy nie? No bo jak, jak człowiek jest słaby, no to zaczyna szukać błędów u innych. Nie przyzna się do błędu. Człowiek słaby zaczyna na innych przerzucać swoje problemy. Nie, nie podejmie walki ze sobą. Nie? Człowiek słaby zobaczy, że Kościół mówi, słuchaj, ale tak nie można. No nie, tak będę nawet, co nie można? Można, proszę. I nie, w ogóle nie podejmie walki. Nie? W tym kontekście mi się wydaje, że trzeba być naprawdę komandosem.
Trzeba być komandosem, komandosem wiary. A ja bym tego jeszcze inaczej nazwał. Trzeba być królem. Nie wiem, czy pamiętacie te odcinki, w których mówiliśmy o, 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 o tym uczestnictwie każdego z nas w posłannictwie Chrystusa, między, w misji Chrystusa, między innymi mówiliśmy o misji królewskiej.
To pewno było coś koło, mi się wydaje, Wielkiego Czwartku. Tak coś mi się zdaje.
Być może. I tam mówiliśmy, że jedna, jedna z cech właśnie tego, tego, tego uczestniczenia w tej misji królewskiej Chrystusa to właśnie panowanie. Panowanie nad, również nad swoimi słabościami. Również wychodzenie zwycięsko z konfrontacji z samym sobą. Mówiąc, że, że mamy być herosami, trzeba powiedzieć, rzeczywiście trzeba być herosami w walce z tym, co jest złe w moim życiu, ale w życiu też no, środowiska, w którym się znajduje. To nie jest łatwe. To nie jest łatwe. Wielu...
I w tym względzie właśnie myślę, że Kościół jest dla właśnie dla twardzieli.
Tak.
Czyli nawet przecież trzeba mieć, ile trzeba mieć odwagi, żeby dostrzec w ogóle problem w sobie.
Ale właśnie te, te, to bycie twardzielem, i to jest właśnie, to jest ten fenomen, fenomen chrześcijaństwa.
Nie?
To bycie twardzielem uzyskuje się poprzez bycie maluczkim, poprzez bycie słabym, poprzez, poprzez nieuleganie złu, ale zwyciężanie zła poprzez dobro, poprzez małe, drobne uczynki. Moc w słabości się doskonali. To jest, to jest chyba to. I dlatego, dlatego do świętości idziemy, tak jak mówi Teresa, królewską drogą pokory, uniżania się. Tak pokonał zło Chrystus. Właśnie przez uniżenie się samego siebie. Przez uniżenie samego siebie.
No ale możemy powiedzieć, że co? Wziął krzyż, odkupił wszystkich ludzi, wiedział, że nie każdy z tego skorzysta, no był twardzielem?
No był, ale właśnie ta, ta jego twardość przejawiła się, czy ukazała się, czy, czy no, zwyciężyła poprzez umniejszenie.
Był. I tak właśnie widzicie, ojciec Franciszek swoje, swoje, <laughs> ale chyba to jest jakoś komplementarne w tym wszystkim. Tak, tak to widzę.
Tak też.
No. <laughs> Pokój i dobro.
<laughs> Pokój i dobro.